Dopiero co Aleksandra Mirosław zachwyciła wszystkich na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, a już po powrocie ponownie skupiła na sobie spojrzenia. Od rekordowych wyników w sporcie do spektakularnej kreacji na wybiegu. Takiej metamorfozy nikt się nie spodziewał. Aleksandra Mirosław w rozmowie z RMF FM już początkiem roku zapowiedziała, że dokona niemożliwego. Chcę być pierwszą, która wbiegnie na górę poniżej 6 sekunda. Mówiła, od realizacji założenia była o włos, co udowodniła na oczach całego świata. Polka, w kwalifikacjach olimpijskich we wspinaczce sportowej na czas, dwukrotnie pobiła rekord świata, a w finale wywalczyła dla nas złoto. Po powrocie z Paryża strój sportowy zamieniła na spektakularną kreację. Jak prezentowała się na wybiegu? Aleksandra Mirosław na wybiegu, występ polskiej zawodniczki w kwalifikacjach olimpijskich wprawił wszystkich w osłupienie. Aleksandra Mirosław znakomicie spisała się w prekwalifikacjach, pobijając dwukrotnie rekord świata. W pierwszym biegu olimpijskim miała 6,21 sekunda, natomiast w drugim przeszła samą siebie i to dosłownie, zdobywając szczyt ze znakomitym czasem 6,06 sek. Udowodniła, że w tej dyscyplinie nie ma sobie równych, zdobywając złoto w finale. Po powrocie z Paryża ponownie zaskakuje, ale tym razem już nie na ściance, a na wybiegu. Strój sportowy zamieniła na podkreślającą sylwetkę, koronkową sukienkę. Jej występ w Sopocie był przedsmakiem 13. edycji show Top Model. Zobaczcie tylko, jak prezentowała się medalistka. Robi wrażenie?